Jestem na moście Pułaskiego, który łączy Queens i Greenpoint na Brooklynie. Tam z dala widać Manhattan, z którego wróciłem. Manhattan, największe wieżowce. A tam na dole jest tunel, który łączy Queens z Manhattanem. Tunel kolejowy i autostrada. Queensboro, e, przepraszam, Most Pułaskiego, Pulaski Bridge. Puławski to był bohater narodowy amerykański, Polak, który zginął, oddał życie za niepodległość Stanów Zjednoczonych. Zginął w Savannah w południowej Karolinie na granicy z Florydą. Do dzisiaj Amerykanie nawet pośmiertnie nie przyznali mu obywatelstwa amerykańskiego. Oddał życie za Amerykę. Pułaski. Most Pułaskiego.